Widziałem niedawno e, na necie,
No.
co, co zrobić, żeby cię na...
Listen, armor headed this way. Hide. Now what?
<laughs> Co zrobić, żeby... Stand-up comedy.
Mhm.
So much for the store.
E, jak nie mieć problemu w Nowym Jorku.
It's okay. We go around the other side. Stay close to me and do what I say.
Koleś mu opowiadał o tym, że w Nowym Jorku
Mhm.
Lead the way, but don't do anything stupid.
miał... E, jak, jak tylko dotarł, to e, myślał, że, że zaraz zginie, że zaraz...
No. Od razu.
Jak, jak tylko się budzi, o fuck, to jest ten dzień, w którym zostanę obrabowany.
<laughs>
I wymyślił sobie sposób. E, zaczął udawać rosyjski akcent. Bo to naj...
A, nikt nie zadziera z ruskim.
Bo to najgroźniejszy biały człowiek na ziemi.
To jest prawda. Słowianie ogólnie są dość ostrzy.
Hey nigga, are you lost or something?
Będziemy ich czyścić? Ich tu jest sporo.
You know, this neighborhood is bad for you. Oh, you think this neighborhood bad?
<laughs> You have not been to my neighborhood.
There, take care of these soldiers.
Poważnie?
Blade, this son of a bitch is mine.
<laughs> Ja sobie z ciebie robię. Bądź czujny młody. <laughs> No właśnie.
Ja mam iść, czy on ma iść? Bo ja, on powiedział this son of a bitch is mine. I myślałem, że to on powiedział. Najwyraźniej nie. Najwyraźniej to ja powiedziałem.
Wiadomo, synchroniczne. Jak ty padniesz, jak padnie twój, to wtedy jego.
You like butchering, huh? How does this feel?
Nie odzywaj.
Carl, god damn it, man, get it under control.
On jeszcze żyje według radaru.
No właśnie.
I understand this. Vladik's men are evil. They deserve to die. Shut the hell up and go.
Piu, piu! A.
Tak. Ten gość stanie, dzięki temu co my robimy, on pewnie stanie się jakimś milionerem, a potem będzie głównym złym, albo coś w tym stylu.
No bo tak? Na przykład. I pozna więcej ludzi, którzy będą mogli znaleźć, za, załatwić pięćdziesiąt kilo C cztery.
No. Okej. Musieliśmy zabić tylko dwóch. A, to dość dobrze. Co do... Co do cholery?
Ostrzał moździerzowy rzekomo.
Fortune favors us.
No, najwyraźniej.
Na pewno.
Oh no, take the shot, Cole.
O, no!
Oh no, open fire, get him quick.
<laughs> Tu. O. Come on, man.
I is not good sniper.
You is not good sniper, <laughs> powiedziałeś?
Tak.
Piu. Piu.
I znowu dramatyczny upadek.
No.
Z piruetem tym razem. Damn it.
T-bag.
Wow, ja na niego jestem wyżej, bo na niego wlazłem. Dobra, idziemy dalej. Zaraz coś jeszcze spieprzy.
Okej.
Tyle musieliśmy przejść, żeby wejść tu. No, dobra.
No.
Take out that patrolling sentry, I'll take out the other one.
W innych grach są jakieś tam inne miejsca, w których można przechodzić.
We don't want any alarms going off. Roger.
Mamy zdjąć gościa tam, podczas gdy on zdejmie nożem tego bliżej. Sprytne, sprytne.
Poczekaj, aż tam podejdziesz i coś.
Chyba nie. Chyba mam po prostu to zrobić. A, on go zestrzelił.
Good kill. Follow me.
Jego broń jest znacznie bardziej cicha niż moja broń. A moja jest niedorzecznie cicha. Chociaż z drugiej strony jesteśmy w sferze wojny. Potrafię zrozumieć, dlaczego ktoś nie zwróciłby uwagi na pojedynczy wystrzał.
Ale i tak nie słychać bum, bum, bum.
Nie!
Póki nie wejdziesz w strefę bum, bum, nie ma bum, bum.
Nie, no tak, tak.
Apteczka. O. Cka.
Mam pełny zapas.
No i co z tego?
Nie mogę użyć.
Morfina! O! Trochę szkoda.
What the hell? A, myślałem, że on jest tą skrzynką. Chyba mi tam amunicja na tej skrzynce. Ciemno.
Take him out stealthily.
Czy to był noktowizor? Na czymś?
Eee, tak, ale nie, nie masz go.
Nie, ma, nie w dziewięćdziesiątym trzecim.
No właśnie.
A patrz, jak mój wizjer pokazuje ulicę jasną.
No.
Jesteśmy w piekle.
Dźg. Od natury.
Fucking mortars. These things are getting too accurate. How do you even function here? My cousin live in New York. Every day he lose five hours stuck in traffic jam. How do you function? It is just another type of jungle. Adapt or die.
Serio? Serio? Porównujesz pięć godzin stania w korku do ostrzału moździerzowego ka- każdego popołudnia?
No właśnie.
There!
Ja bym jednak zniósł korki.
Shit's going down this time.
No właśnie. Ja też.
O Boże. Chłopcze, zamknij się.
Be quiet and don't engage.
Okej. No strzela w niebo.
Bastards.
Ups.
I know these men. I, I take care of it, no problem. You wait here. No! Marinov!
Merinow?
Grant, hello.
Merinow, tak. Au!
Czy to nie był ten, którego później spotkaliśmy?
It's me, Marino.
Znaczy, we wcześniejszych misji?
Nie wiem.
Nie.
Chyba, chyba coś z nim było.
Czy jednak stanie się bogaty?
O. Szwajcarskie zegarki. Okazało się, że to chiński szajs. Bourbon! <laughs> Czy ja może? Osłaniaj Merinowa.
Take him out. We need that jackass alive.
O, dobrze.
Multiple enemy dismounts in the background. Lock and load.
Trzeba było dać mu zginąć.
No.
Bo on miał takie niebezpieczne mm, ideologie jak ostrzał moździerzowy
We need to get the fucking higher ground.
Tak.
równa się korki.
Korki.
Cka.
Ba! Nawet nie. On woli korki.
Dziękuję. A on woli ostrzał chyba.
Tak, on woli ostrzał. Te, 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 te.
Zostało ci dużo.
Nie wiem. To nie było dobre ukrywanie się za rogiem.
Piu, piu.
Uuu.
Puh. Ha!
No właśnie.
John Woo style.
I podoba mi się to, że, te, że potem się przykleiłeś plecami do ściany.
Wiem, tak też chciałem. A, tam jest. <laughs> Top!
Big shot!
Przepraszam. Teraz strzelałem w mgłę. Nie możesz mnie nawet oskarżać o celowość.
A mnie nie obchodzi, czy celowo, czy nie.
To jest...
Ty po prostu...
To jest moje przeznaczenie. Ty patrz, jaki on jest zadowolony z siebie.
We're stunts, asshole. You understand? We didn't come out here to rescue your sorry ass. <laughs> I had everything under control until you were spotted.
Hey, that's enough. How much farther to Vladik?
Not far. Come. We avoid snipers and go through the parking garage.
Jest rozwalony helikopter. I motor.
No właśnie, szukaj luta.
<laughs> No jak, collectible.
Going.
Shit.
Nie, nie, ja mam na myśli DayZ.
Ej.
Jedne z najlepszych sprzętów możesz znaleźć właśnie przy rozwalonych helikopterach.
W helikopterze? Tak, gdzieś, gdzieś to chyba nawet widziałem. No, wojskowy sprzęt.
Mhm.
O, patrz, jakie ciekawe zejście do podziemia.
No. Obdrapane. Poręcze pozrywane. Nie wiem, co by je miało pozrywać. A, i... Poster.
Dosta i... Dostal?
A może dosta?
Dostaj? Dosta!
Bo to... Z...
Czyli dość.
A, może. No.
Jesus.
Wow! A może by tak ten, e, lornetkę.
Ah, shit. Hardly any room to maneuver, and it's crawling with hostiles.
O, jest.
This place is always empty. I don't know why they're here. For a local, you sure do know shit. Look, there's the fuse box. You can get past quietly and disable the lights, yes? How about you do it, little prick?
No, we still need him. Fine. Watch my back. Be ready to move when I hit the lights.
Whatever you do, don't discharge your weapons.
Gotta stick to the shadows.
Jesus, jesteś blisko. Po, z, z jakichkolwiek zasad perspektywy mój tłumik powinien być w twoim oku.
No właśnie.
Są takie gry, które cofają ci broń, kiedy kogoś, kogoś przychodzisz albo coś.
Teraz jest twoja, twój ulubiony fragment. Musisz się tam zakraść.
To jest mój ulubiony fragment, kiedy gram samemu i stosuję quick save.
<laughs> No właśnie, tego się obawia-, tego się obawiałem.
pięćdziesiąt tysięcy razy. Ale dobra, postarajmy się być metodyczni.
No może nie pięćdziesiąt tysięcy. Ale bez wątpienia byłoby łatwiej, gdyby nie...
No tak, tak. Ale pamiętam, że
Znaczy, bez wątpienia byłoby łatwiej z nieskończoną ilością kamieni, które były w snajperze.
kiedy grałem w Deus Ex... E...
Widzisz, znowu Rebelion potrafi zrobić lepiej grę o snajpera.
Dobra, już dość. Ta, ta gra jest spoko, moim zdaniem, nie?
No wiem, wiem, tylko próbuję, wiesz, znaleźć najwięcej sposobów, żeby, żeby je dosrać.
Żeby jej dosrać? Za co? Co ona ci zrobiła?
E, nic, nic.
No, jest dziwna, ale jest fajna.
No tak, ale za każdym razem, wiesz, można, można wstawić, gdyby mi się oczywiście chciało to robić, a nie chce mi się tego robić, można byłoby wstawić taki licznik e, tych moich, moich narzekań, tak.
Mhm. Mhm. Narzekania? F, aby wyłączyć.
Oraz liczników twoich strzałów w gardło i po jajcach.
Dickshot!
Ała!
Tam.
Masz pewnie niezłe rękawiczki.
It's done. Car moved to the exit.
O, skasowało mi ich namierzenie.
Coming your way. Get under the car.
Bo to teraz jest zupełnie nowy poziom z nowymi ludźmi.
To nie jest fajne. I oni tu idą. I'm a shadow.
Całkiem są ślepi, skoro twierdzą, że nie widzą na ten.
Advancing in your direction.
O, jednak masz.
Dzięki, że teraz mi mówisz. Ale dobra.
Tak, i tak taki se.
Oni idą w drugą stronę. Ta dwójka tutaj rozmawia.
Don't discharge.
They're on to us. Can't help being noisy.
No właśnie.
Wow!
Było powiedziane don't discharge any weapons.
Okej. Sorry, nie dosłyszałem. Nie, dobra, nie jest źle.
Dlatego dobrze, że tamten był zanożowany. Myślałem, że wiesz to, dlatego nożujesz.
Myślałem, że to się zmieniło wtedy. Poza tym, po coś mam te tłumiki.
Hardly any room to maneuver, and it's crawling with hostiles.
Tyr, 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 tyr.
This place is always empty.
Ups.
I don't know why they're here. For a local, you sure do know shit.
Ups. Ups, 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 ups.
Look, there's the fuse box. You can get
A!
Ta gra jest taka banalna w takim razie.
disable the lights, yes? How you doing, little prick?
No.
No, we still need him.
Znaczy się...
I ty z nimi rozmawiasz przez ten cały...
Watch my back. Be ready to move when I hit the lights.
Whatever you do, don't discharge your weapons.
O,
No.
Stick to the shadows.
teraz radyjko.
Muszę trzymać się w cieniu. To jest cień. Tam jest światło, tu jest cień.
No tak, widzę.
Taki...
Dzięki jednak za ten.
Taki niesamowity, głęboki cień.
Ale oni pryskają, bryzgają.
No. I, ale nie krwawią potem.
I oczywiście nie wrzeszczą. No i nie mają dziur.
A, zakrywałem się! No, okej. Odklinowałem się. No dobra, to postaram się tych dwóch zanożować. Teraz...
Albo po prostu zostaw ich.
Minąć, myślisz? Hmm.
I omiń, i pójdź sobie stąd.
No dobra, spróbujemy twoim sposobem.
No ja myślałem, że to tak miało być od początku, wiesz?
Ja właśnie nie wiem, ja nie lubię zostawiać ze sobą kogoś. Wiem, że oni nie pójdą za mną, nie? Checkpointy na to nie pozwalają i tak dalej. Ale nadal nie lubię uczucia, że
Podłóż te cztery.
Car moved to the exit.
za mną ktoś jest.
Work, Oscar Mike.
V? Noktowizor?
Właź pod samochód? A, tam jest samochód. V. O, oni są naprawdę blisko.
Oni są naprawdę głupi.
No, co? Jest ciemno, nie? Teraz to...
No dobra, ale jednak.
Anderson, enemies on alert advancing in your direction. Use your N O D to dodge them.
Use my what? Bo nie dosłyszałem?
Eee, noktowizor.
Hmm. Okej. Na ten moment lepiej.
Nie zostały przecięte. Nie widziałem noża żadnego.
Zostały wyrwane.
No właśnie. Tu są źródła sztuczne światła.
Jest jeden gość, który jeszcze...
Znaczy sztuczne źródła światła.
Ale jest generalnie ciemno. Jest jeden gość, którego jeszcze muszę zanożować.
Alternatywy dla latarek miałem na myśli.
Ach, ta czkawka.
Chyba odczekam, aż się obróci jeden z tego. No nie, dobra, nic nie robię. Użyj noża. Dzięki! O, Jesus.
Ten dźwięk chlastania.
No, a tam jest mój kumpel.
Znaczy ten dźwięk wylewanej krwi.
No. Jaki to jest kałach?
To nie jest kałach.
No właśnie. Dlatego, <laughs> dlatego pytam, bo nie wygląda. Co to jest? Słup? Nie, nic. Nie wiem, co to jest.
Może jednak faktycznie nie uży-, nie no, X M osiem używają.
Okej.
Więc jednak to są jakieś tam faktyczne bronie.
Hmm.
Pistoletu nie poznaję.
Close.
Tego też nie.
Just need to cross this park.
Chyba właśnie ich zawaliło. Zupełnym przypadkiem trafił to właśnie rakieta.
E, moździerz, ale tak.
Moździerz?
Moździerz.
I'll have a look.
Z takim akcentem.
Moździerz!
Expected. Sniper on that ruined building at the end. This call's gonna be long distance.
E, luz. Muszę się tylko położyć. I mieć czas się zastanowić, jaka jest.
To tylko pół kilometra.
Jaki jest. Ja go nawet nie widzę. A nie, dobra, widzę go.
Jaki mały bullet drop.
No, na pół kilometra. Może to jest zależne od poziomu trudności? Tu? Czy on dostał?
Chyba w gardło, wiesz?
This place is almost deserted. I don't like it.
Było dziwne trochę, bo zdawało się, że pierwsza kula go nie trafiła w ogóle.
Follow my lead and be ready to act.
Przynajmniej takie odniosłem wrażenie.
Wiesz, problem snajperów jest taki, że... E, ach.
Jesus.
Boże mój! Contact! Sniper one o'clock! Building, first floor!
No właśnie. W każdej grze od razu cię snajper zauważy, bo on akurat zawsze patrzy właśnie w to miejsce.
No way he was alone.
No cóż, no, może, może nie zauważył cię w pierwszej chwili, rozglądał się podczas gdy ty tam biegałeś i
We move fast and low, cover to cover. Come on.
No właśnie to jest to, że jeżeli on się rozgląda przez lunetę, to on
zauważył cię.
On the ground, now!
się zawsze rozgląda przez...
These low walls should keep us covered. Easy does it.
Hmm?
E, zawsze to e, mały kąt
No.
Shit. Up high, front of our
widzenia jest, nie?
To prawda.
position. Nail him, we're too exposed!
Soldiers coming!
Spada.
Other side of the square! Fire! Fire!
Zauzmite svoje pozicije.
Czyli mam jednak wstać, tak?
Ne puštajte ih da prođu.
Gdzie oni są?
Z lewej.
Okay. A, ja nie mam już apteczek. Hmm.
Otóż tło.
All down. Come on.
No.
Nie, ta gra, ta gra robi się trudna dość szybko. W sensie...
No tak.
No choice. We're going in low.
To, co jest dobre, to to, że
On me!
Mironov, stay put!
pierwszy, wiesz, jeden strzał wystarczy, żeby kogoś zabić, tak?
<laughs> No problem.
Mhm. Ja mam iść pierwszy?
Nie to, co w te wszystkie inne gry.
Nie chcę iść pierwszy. Dlatego ktoś mnie widział, kiedy byłem na stoi- w pozycji stojącej tutaj. Ale kto to nie mam pojęcia. I nie chcę wstawać, żeby się przekonać. Gdzieś tam?
Otóż tam gdzieś. Jest tadam. Farciarz.
He's down.
Mało dramatyczne, tak? Punk. I koniec.
Not for now. I show you.
Yep.
Reload?
To przestaje sprintować, to jest troszkę wkurzające.
No nie to co, wiesz, w innych grach to można przeładowywać ciągle biegnąc.
For fuck's sake!
Building in the distance, third floor!
Zgaduję, że... No, yep. Ty się... Połóż! Dude! Okej.
We go.
Budynek.
Widzisz, ciesz się, że masz spotera.
Cieszę się. Nie wiem, jaki jest wiatr.
Jezu.
A nie, nie ma wiatru.
Gardło.
Wow.
On miał S V D, prawda?
This city has only begun to be dangerous with you around.
Przez nas tu jest niebezpiecznie.
Now cry me a river. I told you to stay close.
Stay close.
We can't afford. That's what you get for being an idiot.
<laughs> To, to nie do nas. Więc może to olejmy.
Poor bastard. This motherfucker's down, Anderson.
Carl, no, we are seriously outgunned.
Anderson jestem.
Mhm.
Please listen to your partner. We barely made it through the park.
Fine. Let's just get the show on the road.
E.
On me. Easy does it.
Mój kompan jest troszkę niestabilny psychicznie. Ale w sumie zau- zauważa dobrze, ścieżki wybiera dobrze. Robi to, co spotter powinien. Jest fajny.
No. Ujdziesz.
Okej, tak. Daję mu sześć na dziesięć punktów spotera.
Keep a low profile.
<laughs>
Stick to cover. We can dodge him.
Okay, come on.
Daję mu sześć lornetek z dwustu. Jest spotterem, poradzi sobie na sześć lornetek.
A ja mu dziewięć na dziesięć niesamowitych sposobów na poruszanie się.
Aha.
Sposób, w jaki on się porusza, jest bardzo... Ten ma jeszcze lepszy. Jestem człowiekiem pustyni.
They're sure in a hurry.
<laughs> Kilka w kadrze jest, to wygląda to dość komicznie. Zwłaszcza jak się synchronizują.
No.
E.
Pip, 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 pip.
Dobra, luz. Zniknę zanim zauważę. O! Zrobił stój. Tym razem odpowiednio.
Dobrze. Teraz da sygnał na pójście dalej. Bo to jest zaprogramowane. Stop. O nie, no patrz.
Nie, nie da żadnego sygnału. Czyli teoretycznie, teoretycznie to nie powinienem za nim iść w tym momencie, nie?
Już myślałem, że będzie... No.
Póki mi nie da rozkazu.
Prawda.
Dużo ich tutaj. Nie chciałbym się z nimi wszystkimi strzelać, choćby dlatego, żeby oszczędzić czas i amunicję.
Put him down quietly.
Mhm. Tum, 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 tum.
Tura.
E.
Take point. I'll cover your tail.
I teleportowałeś się od razu za pergolę tam.
Na co on patrzy? O, dokumenty.
Weź lornetkę tam.
Ej, dobra jakość. Instrukcja. Department of Defense Instruction amerykańskiej flagi. Co w Sarajewie? Robią dokumenty Departamentu Sprawiedliwości Stanów Zjednoczonych. Nasza misja jest przerwana. Musimy poinformować o tym w bazę.
No, trzeba to zaprać.
I musimy to pociąć.
No, chociaż zniszczyć, no właśnie.
Dobra, ja mam iść przodem? Powiedział take point chyba. Muszę po prostu wybrać dobry moment.
To zły moment.
Nie, to jest dobry moment. Widzisz, jak dobry to moment? Zły moment byłby teraz, kiedy na radarze ta...
Mhm.
Wow! What the hell? Coś mnie właśnie pchnęło.
<laughs> Oni mogą.
<laughs> Okej, spoko.
Na ciebie będzie pip, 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 pip. Zobacz, już przestało cię irytować.
No.
Take out that patrolling sentry. I'll take out the other one.
Hmm.
We don't want any alarms going off.
On powiedział that i ja mam wiedzieć, który z tych to jest that. Gdzie mam strzelać? Chyba tu. Okej.
Good shot.
We go up that building.
On nawet nie celował, wiesz, z e, muszki, nie?
No.
Po prostu tak podniósł do ramion. Pyk. Dobre jest.
No bo to, no, to jest spotter.
Nazywa się Maddox. Ktoś, kto nazywa się Maddox, musi być dobry. O, świetnie. Przyda mi się, prawdę mówiąc.
Amunicja też, tak? Reload.
Serb mortars destroyed the wall. Eh, was not so good for the Bosnians hiding there. But pretty good for us now, huh?
No, zaraz druga apteczka.
Gentleman Marinov is not interested in suicide, and so I will bid you good day.
I film. Weź film.
I'll make arrangements for your departure. Meet me beneath the highway ramp. I wait you an hour, then I go.
Czyli można to podnieść.
Got it. Now fuck off.
Good hunting. May the ghosts of Sarajevo have their peace.
Fuck off! No, szczerze, nie jest tak...
I would like to kill him.
Nie wkurza... Znaczy tak, ale nie wkurza mnie tak bardzo, jak wkurza postacie swoją postawą. On tu żyje, nie?
Aha.
No to nie jest aż tak...
No tak, ja rozumiem.
Wciśnij B, aby użyć lornetki i podświetlić przeciwnikom na padzie.
No i tę lornetkę rozumiem. Taki celowniczek na lornetce.
It's like at least seven more
No, oni grają w piłkę.
Chociaż sensowniej by było...
hostiles. Probably more inside.
Czekaj, mamy.
Yeah, this is gonna get too messy.
This is no different from Iraq. We'll make do. Time to take down the Grim Reaper. You're on deck, boss. One shot. Make it count.
Mam strzelać? Nie, nie, nie mam go zabić.
A, zlikwiduj Markow Godika.
Shit!
Jestem ciekaw, czy...
Oh, thanks.
Co by się stało, gdybym zdążył strzelić?
You okay there, partner?
Podejrzewam, że po prostu gra nie przyjęłaby
Wouldn't want anything to
Tak, tak.
trafienia, bo
happen to you.
tak z Reznowem było.
Sniper detachment. Look for the sunbeams splashing off your scopes.
Zabiłeś Dreznowa?
Pardon? Co ja zrobiłem?
Z Dreznowem?
A, Wiktor Reznow. Nie. Jak on się nazywał? Z pierwszej części. E, jednoręki był, nie? Była misja w Prypeci, gdzie trzeba było, było go zastrzelić.
No tak, tak.
Można trafić go w głowę, można trafić w ten, nadal urwie mu tylko rękę.
I tak, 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 wiadomo.
Czego byś nie zrobił. No, no to to jest dokładnie taka sytuacja.
Spray it, Cole!
Prawdę mówiąc,
W końcu, widziałeś? Był, był yy, wir powietrza.
Te, te... No. No, chociaż wyglądał słabo. Wow, ile on miał snajperów?
No, no offense.
Enemies advancing in our direction.
C I.
Fire at will.
I think they're pissed.
Wow. Brzmi, jakbym był tym faktem zadowolony.
Boom.
Siakalaka.
Double kill.
No chodź.
Come on, boy.
No.
No.
Vladek's grounded. Don't let the bastard escape.
Zaczynam się czuć w tym dobrze. Nie pozwól draniowi uciec. Ja nie wiem, gdzie on jest.
Target second floor, left side.
Tam.
To jest Wladik, chyba, bo jest łysy. Mylę się? <laughs> O mój Boże!
O Jezu.
Strzał w tysiąc! <laughs> O mój Boże! Karma, bitch! O.
O Jezu, człowieku, czemu to robisz?
Ten licznik headshotów, nie wiem, jest po prostu...
Jakbyśmy nagrywali Sniper Elite V dwa i ty byś miał strzelać, tam są rentgeny na to, już byś tam nie strzelał, byś wiedział, jak to boli.
Pła. Tak, ten jądra eksplodujące, no.
No.
Gdzie on jest? Ten gość, którego niby mam widzieć. To jest jeden.
A, oczko.
Tam jest gdzieś... E, zaczynam się, wiesz...
One left.
Z żywiołu iść.
No, ostatnia bullet.
Gdzie on, gdzie on jest?
Kula.
Shit. Myślałem, że będzie taki, wiesz, na ślepo.
No.
E, przeładujmy wszystkie na wszelki wypadek. Nie wiemy, czy tu tam się czołg nie pojawi.
Piu.
Jedna rzecz, która w Sniper Elite była słaba, to był, był fakt, że można było wysadzić czołgi trafiając w ich ten.
Piu.
To była lekka przesada.
Tak, ale fajnie było.
Znaczy, to była ogromna przesada. Moim zdaniem nie. Moim zdaniem to mi... U, to mi odbierało od doświadczenia.
That's all she wrote. Come on, we got a plane to catch.
No, ale dobra.
Ja w ogóle nie jestem fanem eksplodujących. Rozumiem położenie, położenie dynamitu obok tego, tego czołgu, tak?
Pojazdów. I potem eksplodowanie, no. Dobra.
To był, to był fajny pomysł.
O, jest! Piję rosyjską wódkę. Chyba. Zdradzi nas!
Zaraz wrzuci szmatkę i ją rzuci.
Hey, my friends! I heard the news on the radio. We have much to celebrate.
No, szybko usłyszał.
Cut the crap. We got a hundred Serbian paramilitaries headed this way. It's time to get the fuck out of Dodge.
Sure, sure. But maybe we have time for one drink, huh? A toast. Justice. For the ghosts of Sarajevo.
Stop stalling.
No.
You should have learned to relax and enjoy life. I think maybe now it's too late.
O Boże.
Aha.
Nie strzelać tylko jeszcze z czerwonym? <laughs> Okej.
Tadam.
Zdradzeni przez Rosjanina. Ten plot twist.
Dokładnie.
Okej. Trafienia w głowę, podwójne trafienia w głowę, nie ma trafień w krocze. A szkoda.
No.
No dobra, to do następnego razu.
No okej. To see ya. Koksik i Shogun signing off.